Dzień dobry serdecznie, zapraszam na przegląd dziesięciu najlepszych transferów jak na razie tego okienka. Oczywiście wybór jest subiektywny, to jest taki mój wybór, zresztą o każdej pozycji będę się wypowiadał, dlaczego w ogóle znalazła się u mnie w tym zestawieniu. Powiem szczerze, póki co to okienko ma trochę fajnych nazwisk, ale pamiętam jak, nie wiem, jakiś czas temu robiłem zestawienia co tydzień i praktycznie co tydzień można było dać ze dwa fajne nazwiska do tego zestawienia. Teraz zrobiłem pierwsze w te wakacje, bo się nazbierało. Mam nadzieję, że końcówka będzie trochę lepsza, że będzie trochę więcej dynamiki, że będzie trochę więcej zabawy z tym wszystkim, bo póki co no to wygląda to jako tako, powiedziałbym. Ja przypominam, że sponsorem kanału jest Betclic z ofertą dla pełnoletnich widzów kanału zainteresowanych obstawianiem. Na Betclic można grać cały czas bez podatku, czyli na przykład stawiając sto złotych po kursie trzy dziewięćdziesiąt mamy trzysta dziewięćdziesiąt do wygrania, nic tam się nie odlicza. Przypominam, żeby grać z głową, odpowiedzialnie, bo to jest podstawa w ogóle tej zabawy. A my przechodzimy do transferu. Na miejscu dziesiątym mamy Endricka. Wcisnąłem tutaj młodego chłopaka, miłośnika samochodów z początku dwudziestego wieku, miłośnika piłkarzy z lat czterdziestych, reprezentacji z lat czterdziestych. No trochę się śmieję, bo <clears throat> rzeczywiście dość zastanawiające dla mnie jest, jak się pyta chłopa o ulubionych piłkarzy, trenerów, reprezentacji, to wymienia zawodników, których nie tylko nie miał prawa widzieć, ale w ogóle no my dzisiaj nie mamy jak specjalnie ich oglądać, bo tych materiałów z nimi jest na palcach jednej ręki można policzyć, więc trochę beki w internecie się przewinęło w związku z tym, ale spokojnie, nadzieja brazylijskiej piłki, perełka, dia- diament, jak zwał, tak zwał. Osiemnastolatek, który już przecież w reprezentacji dorosłej był sprawdzany, więc to naprawdę e, musi o czymś świadczyć, ale tak jak zawsze powtarzam, w przypadku zwłaszcza Brazylijczyków, poczekam, poczekam, aż będzie miał dwadzieścia dwadzieścia jeden lat. Wtedy będzie trochę więcej można powiedzieć na temat jego przyszłości. Na razie zapowiada się fantastycznie, wydaje się, że czterdzieści siedem i pół miliona, jakie Real za niego zapłacił, dane zawsze według Transfermarktu podaje, to dobra inwestycja, a jak będzie w rzeczywistości, zobaczymy. Na miejscu dziewiątym, moi drodzy, Yoro, który przechodzi z Lille do Manchester United. Kolejny młody piłkarz, osiemnastoletni, za którego Real Madryt zapłacił sześćdziesiąt dwa miliony euro. To jest drugi najdroższy obrońca zakupiony przez Manchester United. Pierwszy był oczywiście Harry Maguire, osiemdziesiąt siedem milionów. Odkąd współwłaścicielem klubu jest Sir Jim Ratcliffe, to jest w ogóle najdroższy wydatek. No i trzeba przyznać, że United musiało się o Yoro troszeczkę pobić, bo i Real Madryt, i P S G, i Liverpool te zainteresowanie yy, tak sygnalizowały. Ostatecznie Yoro zdecydował się na United.
Mówi, że to w ogóle marzenie, w tym wieku trafić do takiego klubu, no ciężko się dziwić, że nie. Pozostałe kluby trochę obeszły się smakiem, no ale Yoro początku nie ma najlepszego, kontuzja, dwa trzy miesiące w piłkę nie pogra w Manchesterze United, więc to wejście się opóźni. Na dziewiątym, dziesiątym miejscu dałem takie nazwiska młodociane, nie zmieścił mi się jeszcze João Neves, który z Benfiki trafił do P S G, defensywny pomocnik, no z kogoś trzeba było tutaj zrezygnować, ale też o nim wspominam, bo to jest taka trójka, wydaje mi się, najciekawszych nazwisk nastoletnich nadal, która zmieniła tutaj otoczenie. Na miejscu ósmym ciut starszy Guirassy, który przechodzi ze Stuttgartu do Borussii Dortmund za bardzo dobre pieniądze, osiemnaście milionów euro. Sam jest wyceniany na czterdzieści milionów i oczywiście gigantyczny wpływ miało na to, miał na to jego poprzedni sezon. Przypominam, to jest ten gościu, który w początkowych zwłaszcza meczach miał wstrzelonych więcej bramek niż rozegranych spotkań. Już tam niektórzy mówili, że czy pobije rekord lewego, czy ostatecznie Kane go przeskoczył. Guirassy ma dwadzieścia osiem bramek w dwudziestu ośmiu meczach w zeszłym sezonie ligowym, co nie zmienia faktu, że wydaje się to naprawdę kapitalne, kapitalne wzmocnienie. Zobaczymy, czy to nie był trochę taki one season wonder. Wiadomo, ja nie odbieram mu umiejętności strzelania bramek, tylko no rozegrać tak kapitalny sezon to naprawdę jest sztuka, zwłaszcza grając w Stuttgarcie, ale jeżeli powtórzy to, tym bardziej, że B V B mocno nie zaryzykowało, osiemnaście milionów euro, naprawdę dobra cena zapłacona za niego. Jak powtórzy to osiągnięcie albo w ogóle się zbliży, to już w ogóle B V B będzie pięknie ustawione. Jak go nie sprzeda za rok czy za dwa, to po prostu będą mieli strzelca na lata i to jest dla nich dobra wiadomość. Na miejscu siódmym mój jeden z ulubionych transferów tego okienka, jeżeli mam być szczery, i uważam, że jeden z lepszych, bo to, co zrobiło Atletico z Le Normandem, to jest naprawdę dzieło sztuki. Po pierwsze, biorąc pod uwagę, że dwudziestosiedmiolatek, czyli pełnia wieku, miał klauzulę sześćdziesięciu milionów euro, a oni go byli w stanie wyciągnąć za trzydzieści cztery i pół miliona euro, to już wiele mówi. To już wiele mówi, jak dobrze podchodzą do tego okienka. Zresztą ile tam nazwisk jest łączonych z tym Atletico. Zobaczymy, poczekamy na oficjalki. Tak czy owak dla Sociedadu to jest trzecia największa sprzedaż, bo tylko Isaka za siedemdziesiąt baniek sprzedali drożej i Griezmanna do Atletico za trzydzieści plus później dwadzieścia cztery doszło, więc w sumie pięćdziesiąt cztery. No ale jeżeli chodzi o Le Normanda, słuchajcie, myślę, że jeden z najlepszych, na pewno jak nie najlepszy, to jeden z najlepszych obrońców La Liga w zeszłym sezonie. Genialny występ na Euro, gdzie tylko potwierdził swoją formę. Tak jak już wspominałem, w sile wieku będą mieli z niego dużo radości, jak za te pieniądze uważam, że to jest... Ja go dałem na miejscu siódmym, ale gdyby to był taki mój ranking, do którego by się nikt nie spruł za bardzo wtedy, to czy by się bardziej spruli ludzie, to ja bym go dał chyba tutaj w ogóle na miejscu drugim. Uważam ten transfer za kapitalny, no ale jest jak jest.
Miejsce szóste to Dani Olmo, który przechodzi z R B Lipsk do Barcelony za pięćdziesiąt pięć milionów euro. I teraz, gdyby to był transfer w klubie z dużym budżetem, z dobrymi finansami, to bym wyżej ten transfer ocenił, bo wtedy stwierdziłbym, że to jest fantastyczne uzupełnienie głębi składu, klub na to stać i tak dalej, i tak dalej. W sytuacji, kiedy Barcelona musi liczyć każdy grosz, kupowanie gościa jest dla mnie zastanawiające, chyba że my o czymś nie wiemy i na przykład rzeczywiście Olmo ma zamiar grać na jakiejś pozycji dziesiątki, którą tutaj Flick sobie wymyśli. Zobaczymy. Na ten moment ja mam bardzo mieszane uczucie, zresztą mówiłem o tym w odcinku temu poświęconym, więc nie będę specjalnie tutaj do tematu wracał. Sygnalizuję tylko, że są tutaj pewne znaki zapytania, ale trzymam za chłopa kciuki, niech się wiedzie. Kolejny transfer to jest transfer znowu Manchester United na miejscu piątym. Joshua Zirkzee trafia do United i teraz ten chłopaczyna, który na swoim liczniku ma dwadzieścia trzy lata, już ma naprawdę bogate, bogatą przeszłość, jeżeli chodzi o kluby, w których występował mniej lub bardziej udanie. Bayern go szybciutko wyhaczył, ale rewelacji jakiejś nie zrobił. Zresztą też specjalnie nie dostał szans. Później na tych różnych wypożyczeniach, czy w Parmie, czy w Anderlechcie, ostatecznie sprzedany do Bolonii, gdzie czekał na swoją szansę i się doczekał. I ta szansa wywindowała go po prostu teraz do Manchester United. Jego wartość rynkowa to pięćdziesiąt milionów euro. On został zakupiony za czterdzieści, już wam powiem, dwa i pół miliona euro. Też dość specyficzna rola tego zawodnika jest, bo to nie jest, to jest też gościu, który się potrafi odnaleźć za napastnikiem. Pomimo tego, że ma kapitalne warunki fizyczne, on ma sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry wzrostu, to on też potrafi kolegom tworzyć sytuację, dogrywać, więc też jestem ciekawy, jak Ten Hag go sobie tutaj ułoży w, te, w tych wszystkich puzzlach. Zapowiada się to nieźle i pozostaje trzymać kciuki. Ja jakoś do tych Holendrów zawsze mam słabość, więc, ma, więc mam nadzieję, że mu, że mu się będzie wiodło na miejscu piątym u mnie. Na czwartym miejscu również transfer z Bolonii, ale tym razem do Arsenalu przechodzi Calafiori. Calafiori, młody obrońca, środkowy obrońca, który może grać też na lewej obronie, obrońca, który gra w ogóle lewą nogą, dwudziestodwuletni. I właśnie to, że gra lewą nogą, zaczęło tworzyć takie znaki zapytania, czy tutaj nie będzie przez to mniej minut na boisku spędzał Kiwior. Też czytałem taki artykuł, w którym mówi się, że w ogóle Kiwior może odejdzie, że zainteresowanie Milanu jest tutaj wykazywane chociażby. Na razie na ten moment w miarę cicho, przynajmniej ja się nie spotkałem z takimi informacjami, ale Calafiori tutaj zdecydowanie, jak bierzesz zawodnika za czterdzieści pięć baniek, który rozegrał świetny sezon, nie oszukujmy się, który też w reprezentacji pokazał mega klasę, no to Na pewno śruba jest dokręcona, jeżeli chodzi o limit błędów popełnianych, o to, jak się trzeba będzie pokazywać na treningach. No ale dla samego Arsenalu to jest naprawdę świetny ruch, uważam, i na miejscu czwartym u mnie kończy. Miejsce trzecie to Palhinha, który przechodzi z Fulham do Bayernu za pięćdziesiąt jeden baniek. Warto wspomnieć, że kupili też Olise z Crystal Palace, więc nie dałem go tutaj, ale na tym miejscu trzecim po prostu jakoś chcę uwzględnić oba te transfery, ale bardziej wymieniam Palhinhę, bo oni na niego się sadzili już mocno rok wcześniej, nie zasadzili się za mocno i w sezonie, w którym przerżnęli wszystko jak mogli, po sezonie trafia w końcu i on się cieszy, i klub się cieszy, i wszyscy zadowoleni. dwudziestodziewięcioletni zawodnik, więc jeżeli mam być szczery, to jego kariera dotychczasowa, nie grał w wielkich klubach żadnych. Dopiero występy w tym Fulham dwa lata, to są jego jedyne występy w lidze, w ligach top pięć. Zobaczymy, trzeba tutaj na pewno z pewną dozą ostrożności podchodzić, ale jeżeli Bayern na kogoś czeka dwa lata, to też mogę założyć, że wiedzą, co robią. Przynajmniej rzadko im się zdarzają, uważam, flopy transferowe tego typu przemyślane, no ale zobaczymy, jak będzie ostatecznie. Na miejscu drugim mamy Douglasa Luiza, który przechodzi z Aston Villa do Juventusu za pięćdziesiąt jeden i pół miliona euro, ale jego wartość rynkowa, moi drodzy, to jest dwadzie-, to jest siedemdziesiąt milionów euro. I nie można w ogóle zaprzeczyć, że to, co osiągnęła Aston Villa w zeszłym sezonie, to jest w dużej mierze udział Brazylijczyka, dwudziestosześcioletniego, więc też w sile wieku. Ta cena nie może zaskakiwać, jeżeli chodzi o, o zapłacone pieniądze, a nawet powiedziałbym, że stosunkowo, biorąc pod uwagę fakt, jakie kluby z Premier League potrafią wyciągać pieniądze ze swoich graczy, to to jest niezła oferta Juventusu. Też warto zaznaczyć, że jego dziew-, dziewczyna Alisha Lehmann, ponoć najpopularniejsza piłkarka, tak czytam w jednym z artykułów. Ja jej nie kojarzę, ale ja ogólnie nie znam, nie oglądam kobiecej piłki, więc nikogo tam chyba nie znam. Ona też się przeniosła do Juventusu w każdym razie, więc takie yy, para, yy, fitlowersi się tam znaleźli we dwoje. Ogólnie to jest siódmy najdroższy zakup w historii Juventusu. Od stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku za nikogo nie zapłacili takich pieniędzy, więc no tam kibice już pewnie <laughs> obgryzają pazury, żeby <laughs> wiadomo. No i przed nami miejsce pierwsze. Ja tylko dodam, że na drugim kanale Zmiana Doświadczenia wleciał materiał o, o tych bokserkach, bokserach, gdzie są różne kontrowersje dotyczące występów złotych medalistek. Jedna z nich wygrała z Polką, czy jeden z nich, właśnie o tym porozmawiamy sobie na drugim kanale, więc zapraszam. A miejsce pierwsze w naszym zestawieniu No to jest Kylian Mbappé. No, nie, nie wydaje mi się, żeby tutaj ktokolwiek, kogokolwiek w takim zestawieniu umieścił. Jeżeli jeden z najlepszych piłkarzy, wyceniany na sto osiemdziesiąt milionów euro w wieku dwudziestu pięciu lat za darmo przechodzi z P S G do Realu Madryt, to możemy się umówić, że tutaj nie może być innego wyboru. I oczywiście teraz ktoś tam mówi, ale jak za darmo, musieli mu zapłacić, no to jest normalne, słuchajcie. Klub nie dostał ani grosza. Najpiękniejsze w tym wszystkim P S G zero, nul. To jest fantastyczna wiadomość. A to, że Kylian dostał ta, takie, taki hajsiwo, wiecie, latają takie zestawienia, ile pensji zarabia dany piłkarz i to wygląda naprawdę rozsądnie, jeżeli chodzi o Mbappé. Niektórzy starają się doliczyć właśnie ten bonus, który mu tam wpłacili sto baniek, czy nie wiadomo, bo tu różne kwoty chodzą. Dla mnie to jest naturalne. No, dla mnie to jest naturalne, że mając kontrakt na ręku, yy, możesz poprosić o gigantyczne pieniądze i on to po prostu zrobił. Dodam więcej, z tych wszystkich top dziesięć transferów, które tutaj wymieniłem, yy, żaden transfer nie kosztował tyle, ile zarobił na czysto Mbappé tym transferem, ale mówię, nie ma w tym dla mnie nic złego. To jest jakby naturalna kolej rzeczy, Real odkładał, Real oszczędzał, Real było na to stać. I teraz, no ja uważam, że to jest transfer skazany na sukces. Uważam, że to jest na tyle profesjonalista, że o ile niektórzy dostrzegają zagrożenie jakiegoś dymu w szatni, no zdziwię się, chociaż rzeczywiście on miał takie ego, ale wiecie, no co innego jak jesteś w Paryżu u siebie, nie, i chcesz być tutaj królem Paryża, a co innego jak przychodzisz jednak do Realu, gdzie już tutaj dwóch kandydatów do złotej piłki biega, no i trochę głupio byłoby się sadzić. Zdziwi, dziwiły mnie doniesienia, że ma wykonywać rzuty wolne, bo z tego co znalazłem, no to nie nastrzelał bramek z rzutów wolnych, dosłownie bym powiedział, w swojej karierze, ale zobaczymy. I tak, no miejsce pierwsze nie, mo- nie może być inaczej, no po prostu nie może być inaczej. Dawajcie znać, e, czy ktoś z was jakimś cudem by tutaj nie dał Mbappé na pierwszym miejscu, a kogo by dał za niego. Kogo pominąłem, bo mówię, tych transferów było trochę więcej. Jest Pedro Neto do Chelsea, w ogóle Chelsea to osobny odcinek, trzeba o tym nagrać, bo to po prostu nie może być inaczej. Jest Savinho, który trafił do Manchesteru City. Jest Max Kilman, no Solanke. Trochę tych transferów było, ale no trzeba było zrobić się na top dziesięć, to jest mój wybór. Przypominam, na zmiana doświadczenia materiał o tych bokserach, bokserkach, którzy są kontrowersyjni, jeżeli chodzi o ich udział. My widzimy się w komentarzach. Do zobaczenia.